Bardzo proszę panią Annę Siewiorek, seniora Campaign Lead w Fundacji Climate Strategies Poland. Dobre praktyki w walce z dezinformacją klimatyczną. Czego potrzebują polscy dziennikarze i jakie inspiracje płyną do nas z zagranicy?
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za te wcześniejsze dwie prezentacje, które przedstawiły, jak głęboki i poważny to jest problem i wszyscy przed nim stoimy. Ja postaram się ugryźć temat trochę z innej strony. Właśnie powiem o praktykach walki z dezinformacją klimatyczną z perspektywy dziennikarzy i tego, z czym się zmagają, czego potrzebują od nas, jakie fajne inspiracje płyną do nas z zagranicy. Słowem wstępu, dlaczego o tym mówię, nie będąc dziennikarką. Tematem dezinformacji klimatycznej zajmuję się już od kilku lat, a my w Fundacji Climate Strategies Poland mamy w tym momencie już prawie dwuroczny wielopłaszczyznowy projekt walki z dezinformacją klimatyczną, ale nie tylko, bo to też jest wsparcie dziennikarzy klimatycznych, podnoszenie prestiżu dziennikarstwa klimatycznego i ogólnie rozpoczynanie takiego głębszego dialogu na temat tego, czym jest dziennikarstwo odpowiedzialne klimatycznie, bo to nie jest tak, że tylko dziennikarz piszący o klimacie jest dziennikarzem odpowiedzialnym klimatycznie, tylko każdy dziennikarz jest odpowiedzialny klimatycznie. Mam dużo statystyk, danych, badań, które potwierdzą to, co mówili moi przedmówcy i też to, co ja chcę przekazać. Przede wszystkim ponad 90% dziennikarzy widzi tę dezinformację, jakby widzi, że ta dezinformacja ma ogromny wpływ na ich pracę. Oczywiście jest to wpływ niekorzystny. Dziennikarze zawsze stali w jakiś sposób za tym, żeby bronić prawdy, żeby nas odpowiednio i rzetelnie informować, ale nigdy wcześniej nie musieli zderzyć się z taką ilością zafałszowanych informacji, manipulacji, algorytmów. Też jeszcze trzeba wziąć pod uwagę to, jak wygląda sytuacja w mediach, jakie to są zasoby, jakie to są warunki pracy, więc jest im niesamowicie trudno i to wychodzi też w badaniach. Oczywiście te 90% to jest badanie ze Stanów Zjednoczonych, które akurat przytaczam, ale są podobne badania opisujące inne miejsca na świecie, w tym Polskę. 65% spotkało się z wrogością ze strony opinii publicznej, prawie 50% odczuwa frustrację, przytłoczenie, 42% ma poczucie, że część odbiorców straciła do nich zaufanie. To słowo zaufanie to jest takie słowo klucz, które też wybrzmiało wcześniej w prezentacji. Myślę, że warto jest mieć gdzieś z tyłu głowy, tak samo słowo edukacja. I my tak naprawdę w tym kryzysie klimatycznym, który jest szalenie ważny i dziennikarze jakby stoją trochę na pierwszej linii walki z tą dezinformacją klimatyczną, my ich potrzebujemy więcej. Potrzebujemy ich więcej, potrzebujemy, żeby byli świetnie wyszkoleni, potrzebujemy, żeby się dobrze czuli, bo to, jak widzicie Państwo po lewej stronie, 70% dziennikarzy zajmujących się tematyką ekologiczną i klimatyczną padło ofiarą ataków, gróźb, jakichś takich nadużyć. Jest to badanie z tego roku, które przeprowadził i opublikował UNICEF. My się w sumie spotykamy dokładnie 2 tygodnie po 3 maja, a 3 maj to jest też Światowy Dzień Wolności Prasy. I w tym roku myślą przewodnią tego dnia była właśnie walka dziennikarzy z dezinformacją klimatyczną.
I powstał i został wtedy opublikowany przez UNESCO raport na temat tego, że i prasa, i planeta są w niebezpieczeństwie, przedstawiający wyniki badań na grupie 900 dziennikarzy ze 129 krajów. I możemy sobie pomyśleć właśnie stąd te liczby, te 70% i też ten wzrost o 42% w ostatnich latach, jeżeli chodzi o liczbę tych ataków. I możemy pomyśleć, no to pewnie nie w Europie, nie? Są przykłady z Polski, są przykłady tam z Portugalii, z Hiszpanii czy ze Szwecji, że to dzieje się także u nas, więc to jest problem globalny, jest to problem bardzo nasz. Idąc dalej, to słowo zaufanie, które tutaj jest kluczowe, zatrważające dane z Polski, 40% Polek i Polaków nie ma żadnego medium, któremu ufa. I ten kryzys zaufania do mediów widać szczególnie wśród młodszych badanych. Za oceanem w Stanach Zjednoczonych problem jest jeszcze głębszy. 33% Amerykanów ma zaufanie do mediów tradycyjnych i tutaj też bardzo ciekawe, co się stało, jeżeli chodzi o grupę republikanów. Po objęciu urzędu przez Donalda Trumpa zaufanie do takich krajowych serwisów informacyjnych spadło z 70% do 14%. Więc jakby wiemy, jaka jest retoryka Donalda Trumpa, wiemy, jak wygląda przekazywanie informacji w Stanach Zjednoczonych i też możemy zobaczyć, co ta dezinformacja, manipulowanie treści, propaganda potrafią zrobić z odbiorcami i tym zaufaniem do tradycyjnych mediów. A zaufanie do mediów tradycyjnych w tym szumie informacyjnym, w tym momencie, w którym mamy tak dużo mediów społecznościowych i tak dużo osób, które nie są profesjonalnymi dziennikarzami, a też wypowiadają się i bardzo często na przykład mylą opinie z faktami, to zaufanie do mediów tradycyjnych jest kluczowe w walce z dezinformacją. W tym roku też został opublikowany raport Dezinformacja oczami Polaków. Jest to już druga edycja tego raportu. I tutaj wyraźnie widać, kogo Polacy, Polki widzą w miejscu odpowiedzialności za ograniczenie rozpowszechniania fałszywych informacji. Oczywiście na pierwszym miejscu dość wydaje się to oczywiste, że to są administratorzy stron, czy też właściciele dużych portalów, platform internetowych takich jak Meta czy Google, ale na czwartym miejscu są dziennikarze i pracownicy mediów. I teraz ja sobie myślę tak, oczywiście dziennikarze to jest wpisane w jakiś sposób w ich pracę, ale jest to trochę nie fair, żebyśmy całą odpowiedzialność przerzucali na dziennikarzy, na jednostki, które też mają takie tempo pracy i taką dynamikę pracy, mają takie, a nie inne wsparcie ze strony na przykład redakcji czy wydawców, czy nawet właśnie państwa, bo jak się przyjrzycie, to na piątym miejscu właśnie jest rząd i podległe mu urzędy, w tym ministerstwa, i to jest bodajże 44 i 43%, więc przerzucanie całej odpowiedzialności, całego tego ogromnego zadania na dziennikarzy jest po prostu nie okej, więc jak potrzebujemy ich wsparcia, oni w jakiś sposób też nas chronią przed tą dezinformacją klimatyczną czy dezinformacją w ogóle, ale potrzebują też właśnie narzędzi, potrzebują szkoleń, potrzebują odpowiednich warunków pracy. Idąc dalej, ten sam raport, tutaj jeszcze kilka pytań do Polek, Polaków, czyli w jakich działaniach Polacy widzą największe szanse, jeżeli chodzi o przeciwdziałanie dezinformacji.
Oczywiście jest kilka propozycji związanych właśnie z tymi dużymi portalami, ale jeden ważny punkt, to też to słowo klucz, o którym wspomniałam, czyli edukacja. Wprowadzenie do szkół edukacji medialnej. Konieczne od najmłodszych lat aż do końca edukacji powinna taka edukacja medialna być. A druga rzecz, wprowadzenie obowiązku sprostowania. Żebyśmy się tego sprostowania nie bali, żeby też nie było jakiegoś efektu mrożącego, ale w momencie, w którym fake news już się zadział, to konieczne jest, żeby go wyprostować. To jest też trochę zabieg debunkingu czy fact-checkingu właśnie, który pozwoli chociaż trochę odkleić tą fałszywą informację, która już niestety się rozlała. I jest ogromne wsparcie społeczne, bo z tego samego badania widać, że 68% badanych popiera tworzenie takiej międzysektorowej współpracy między przedstawicielami mediów, organizacjami fact-checkingowymi, NGO-sami, rządem, instytucjami publicznymi. Więc jakby jest na to otwartość, jest na to mandat, więc trzeba tylko działać. A jak sytuacja wygląda okiem dziennikarzy? Jest to nowe badanie tegoroczne, w którym zapytano 300 dziennikarzy z Polski właśnie na to, jak widzą niektóre kwestie związane z dezinformacją. I tutaj, jakby, jak się Państwo przyjrzą, od razu wiemy, o co chodzi. Najczęstsze powody publikowania treści dezinformacyjnej. Z jednej strony mamy klikalność, pieniądze, politykę informacyjną redakcji, czyli tutaj od razu się prosi o to, żeby zacząć jakąś głębszą rozmowę na poziomie wydawniczym redakcji i wydawnictwa, tego, w jakich warunkach ci dziennikarze pracują, czego my od nich wymagamy. A druga rzecz to są powody polityczne, naciski polityczne, więc tutaj też widzimy, że jakby rola państwa jest taka, żeby w jakiś sposób wspierała tych dziennikarzy i próbowała chociaż trochę odkleić temat od polityki. Jeżeli chodzi o proponowane kroki na rzecz ograniczenia dezinformacji, polscy dziennikarze widzą to tak, że przede wszystkim właśnie przestrzeganie kodeksów etyki, ale idąc dalej, dostosowanie legislacji i dostosowanie tych kodeksów etyki do rzeczywistych, bardzo dynamicznie zmieniających się warunków i też jakby zrównoważenie wartości i ekonomii w pracy dziennikarskiej, żeby jednak ta ekonomia, ta klikalność nie przeważała. Kolejny punkt to zadbanie o edukację medialną, bo dziennikarze mogą być świetnie przeszkoleni, świetnie przystosowani i potrafić świetnie walczyć z dezinformacją klimatyczną, ale też odbiorcy muszą być w odpowiednim miejscu, żeby na tą dezinformację klimatyczną się nie dać złapać. No i trzecia sprawa, no to poprawienie warunków pracy dziennikarzy. Tutaj zagraniczny raport na grupie 1000 dziennikarzy. Pytanie było takie, które działania powinny zostać podjęte przez pracodawców. I trik polegał na tym, że z jednej strony zapytano tak po prostu ogólnie, które opcje wydają się sensowne, które warte wprowadzenia, a które realnie, druga część pytania, której tutaj nie widać na slajdzie, które realnie zostały wprowadzone. I tu mamy ogromne wartości, od 50% do 80%, wszyscy są za, ale w realu, mówiąc wprost, do 30% niektóre z tych rozwiązań zostały wprowadzone tylko, niestety. Czyli zapewnienie dziennikarzom szkoleń, jakichś wytycznych na temat tego, jak zgłaszać tą dezinformację, posiadanie jakiegoś systemu, który umożliwiałby szybkie reagowanie, bo to też jest kluczowe w walce z dezinformacją, żeby to nie trwało Bóg wie ile, tylko żeby ta dezinformacja od razu jakby została zdemaskowana i i wyjaśniona. Wprowadzanie, jakby położenie większego nacisku na dobór nagłówków, leadów, zdjęć, żeby zminimalizować ten potencjał na właśnie pojawienie się i wykorzystanie ich w celach dezinformacyjnych. Zresztą ten taki typowy clickbait to jest po prostu pożywka dla dezinformacji i właśnie bardzo często bardzo ważny punkt współpraca ze społeczeństwem w zakresie edukowania i rozpoznawania dezinformacji. Co więcej, tworzenie wewnętrznych zespołów. Tutaj w badaniach też widać, że dziennikarze, tylko 14% dziennikarzy powiedziało, że taki wewnętrzny zespół jest w redakcjach, a to jest ewidentnie bardzo duża, bardzo duża potrzeba. Chciałam tutaj jeszcze pokazać jedną rzecz, mianowicie nasze miejsce, polskie miejsce w rankingu World Press Freedom Index. W 2015 roku miejsce 18, zielone, było ok. Potem równia pochyła, w najgorsze miejsce w 2022 66, teraz troszkę się odbiliśmy. Wszyscy wiemy, dlaczego tak było, ale pokazuję to dlatego, żeby nas porównać do Finlandii. Finlandia od ostatnich 10 lat niezmiennie w pierwszej piątce, wahania minimalne. I teraz z czego to wynika? Przede wszystkim Finowie wiedzą, kogo mają za sąsiada i już 2 lata przed tym, jak wyszło, że Rosja jakby majstrowała przy wyborach w 2016 roku w Stanach Zjednoczonych, to Finowie już wtedy 2 lata wcześniej mieli cały plan edukacji medialnej, krytycznego myślenia, walki z dezinformacją i oni nie przeszkolili tylko dzieciaków w szkołach, oni przeszkolili dziennikarzy, oni przeszkolili pracowników administracji, tak naprawdę wszystkich, więc trochę zaszczepili to społeczeństwo, żeby już jakby lepiej sobie radziło. Druga rzecz, dlatego właśnie Finlandia ma najwyższy poziom umiejętności krytycznego myślenia, jakiegoś takiego poruszania się w świecie medialnym wśród wszystkich krajów badanych. A druga rzecz jest taka, że i tutaj znowu to słowo klucz, wracamy do zaufania, Finlandia ma największe zaufanie do mediów tradycyjnych, tam jest chyba 65% i ono rośnie z roku na rok. Więc to jest nasz wzór, więc warto też zerkać do tych naszych sąsiadów. A druga sprawa, Estonia, tutaj też warto o nich wspomnieć. Oni też mają program nauczania, 35 godzin konieczne dla każdej tam chyba dziesiąta klasa w szkole, 35 godzin i jakby sami politycy mówią, że edukacja medialna i uczenie się krytycznego myślenia jest na tym samym poziomie co matematyka czy język estoński w tamtym <laughs> wypadku. Więc jest to szalenie ważne. Zmierzam do końca. To były przykłady z zagranicy, a jeżeli chodzi o przykład jakiś medialny, to stacja BBC, oczywiście możemy tutaj dywagować, są też rzeczy, które nie wychodzą mi najlepiej, ale już od 2018 roku BBC zadeklarowało, że możemy rozmawiać o różnych rozwiązaniach, ale denialistów klimatycznych do rozmowy zapraszać nie będziemy, bo to jest fakt i jakby nie ma się co i kropka. I myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie i fajnie, gdyby zostało też wprowadzone u nas. BBC podejmuje szereg różnych inicjatyw, ma 60-osobowy zespół, który weryfikuje newsy i fakty i pisze o fake newsach i tłumaczy skomplikowane historie. I to musi być też komfort pracy dla dziennikarzy. Dodatkowo jakieś platformy edukacyjne i też jakieś ponad międzynarodowe partnerstwa. Jakby BBC mogłoby być, a jest to telewizja opłacona abonamentowo, mogłoby być to dla nas naprawdę bardzo fajna inspiracja.
I już naprawdę kończąc, <laughs> dziennikarska współpraca. Myślę, że powinniśmy inspirować się dobrze ugruntowanymi inicjatywami dziennikarskimi z zagranicy, czyli na przykład Covering Climate Now. Tam jest ponad 500 przedstawicieli mediów, oni mają 2 miliardy zasięgu, jeżeli tak dodać, czy siecią The Oxford Climate Journalism Network. My w Fundacji Climate Strategies Poland powoli próbujemy testować, wdrażać takie rozwiązania w Polsce. W tamtym roku uruchomiliśmy nieformalną dziennikarską grupę roboczą, czy też network dziennikarzy dla klimatu. I tak naprawdę to jest miejsce nie tylko dla jakby poznawania nowych narzędzi czy edukowania się, ale też współpracy między dziennikarzami i poszerzania właśnie dialogu na temat tego dziennikarstwa odpowiedzialnego klimatycznie. I tutaj tylko kilka takich drobiazgów z tej naszej współpracy i jakby wynikło nam na koniec podsumowanie, że ponadredakcyjna współpraca dziennikarzy właśnie poszerza definicję dziennikarstwa odpowiedzialnego klimatycznie i pozwala wyjść poza tą bańkę dziennikarzy i redakcji. I to też jest powrót do dobrych praktyk pomocy dziennikarskiej, która przez ostatnie lata niestety umarła. Więc potrzebne nam są najnowsze narzędzia, najnowsze szkolenia, też takie w kontekście tego, co się dzieje tu i teraz, bo dezinformacja ma to do siebie, że ona eskaluje w momencie, w którym są wybory, w którym są jakieś duże wydarzenia, konferencje, na przykład COP, więc żeby dziennikarze też czuli się przygotowani do tej walki. Spotkania ponadredakcyjne, aktywizacja dziennikarzy branżowych i aktywizacja dziennikarzy lokalnych, to też jest szalenie ważne. I już ostatni slajd. Nie będę tego wszystkiego przytaczać, ale ważne słowa Wolfganga Blaua, też pracownika naukowego, doświadczonego dziennikarza, żeby właśnie w newsroomach szkolić i żeby na razie nie kombinować z formatami czy różnymi treściami klimatycznymi, tylko żeby przeszkolić cały staff i zobaczyć, co się wtedy stanie, bo to jest naprawdę klucz do sukcesu. A jeżeli chodzi o te najlepsze praktyki Covering Climate Now, no to ten 10. punkt, na litość boską nie wspierajmy negacjonistów klimatycznych, powinien być naszą myślą przewodnią. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.